Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na wstępie chciałbym przedstawić partnera kanału Forbet Zakłady Bukmacherskie. Rejestrując się z kodem FORBETVIP otrzymamy bonus od pierwszej wpłaty do 2500 zł. Link będzie w komentarzu pod filmem. Możliwy jest także zakład bez ryzyka do 200 zł. Macie także szansę gry bez podatku przez pierwsze 14 dni. Także kto nie ma konta, może zarejestrować się i skorzystać z promocji. W weekendy będą kupony i konkursy ze strony naszego partnera, a teraz przechodzę do mojego kuponu. Witam na kanale Ograć Bukmachera. No, wczorajszy kupon 70 pięknie siadł. Oczywiście Anglia z Polską wygrała, no chociaż ten remis mógł tam być, no ale też może niezasłużenie by ta Polska zremisowała, bo ten gol i akcja, no to po błędzie Anglików podali naszemu zawodnikowi i Moder strzelił gola. No, Andora, Węgry, no tam padło aż 5 bramek, także typ na plus. No i Szkocja, Wyspy Owcze. Szkocja też rozbiła Wyspy Owcze. Jak mówiłem, takie zespoły jak Wyspy Owcze czy Andora nie mają potencjału, żeby grać co 3-4 dni meczów na najwyższym poziomie. Także do przodu i gramy dzisiaj kupon numer 71. Zapraszam. No i tak prezentuje się kupon 71. Stawka znowu 50 zł, bo zaczynamy od nowa. Do wygrania 174 zł i wybrałem 3 zdarzenia jak zawsze. I tak, pierwszy mecz jest tutaj mecz w Hiszpanii, drugiej lidze, Espanyol, Barcelona z Fuenlabrada. No i tu liczę na dwie bramki. W meczach Espanyolu pada dużo bramek, ogólnie Espanyol walczy o awans i raczej powinni awansować. Fuenlabrada ostatnio rozgromiła Majorkę 4-1. Majorka ogólnie jest bez formy ostatnio. Myślę, że tutaj będzie dużo bramek. Espanyol dużo strzela, dużo traci. Najwięcej właśnie jest najbardziej overową drużyną w drugiej lidze hiszpańskiej, także myślę, że tutaj dwie bramki to jest pewniak, to jest dla mnie promocja na ten kurs. Następne spotkanie jest to także druga liga hiszpańska i tu mamy Majorkę z Levante, z Leganes, przepraszam. I tutaj też liczymy na dwie bramki. Majorka właśnie ostatnio bardzo traci dużo goli, jak wspomniałem. Niby są wiceliderami tam w drugiej tej lidze hiszpańskiej, ale ostatnio tracą bardzo dużo goli. Ostatnio właśnie, jak wspomniałem, 4 strzeliła im Fuenlabrada, ale czystych kont nie zachowują od chyba 6 spotkań, mi się zdaje. Ogólnie remisy, ostatnio przegrane. No ale Leganes ma tu aspiracje też na awans, zajmuje obecnie bodajże 5. czy 6. miejsce, także też walczą o awans, czyli walczą o ten awans do tej pierwszej ligi hiszpańskiej. Myślę, że to jest ciekawy typ, może trochę ryzykowniejszy, ale wziąłem ten typ. No i ostatnie spotkanie, a idziemy w tą pierwszą ligę polską znowu. GKS Tychy, które ostatnio dwa mecze zrobiła 0-0, zagra z Arką i tu liczę też na dwie bramki. No, Arka na ostatnie swoje 10 spotkań 8 razy były dwie bramki i także w Tychach, co ciekawe, na ostatnie 10 spotkań były dwie bramki. Tylko właśnie w tych ostatnich dwóch meczach było 0-0. Także idę w ten typ, że no przerwie się ta passa 0-0 i w końcu będą te bramki. I takie trzy typy dzisiaj wybrałem. Jak zwykle na kanale konkurs do wygrania 50 zł. Co trzeba robić? Subskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu wytypować dokładnie minutę pierwszej bramki i dokładny wynik meczu pomiędzy Espanyolem Barcelona a Fuenlabradą. Kto trafi dokładnie minutę pierwszej bramki i wynik, wygrywa 50 zł. Jak zwykle zapraszam na sobotę, niedzielę. Wtedy do wygrania 50 zł od Forbet. Wystarczy trafić wynik, nie trzeba dokładnie minuty pierwszej bramki. Także to wszystko na dziś. Zapraszam do oglądania, subskrybowania, no i śledzenia kanału. Na pewno jest wiele do zobaczenia typów i analiz. Dzięki, elo.